Boli mnie to tylko, że tutaj tyle cek kosztuje. <laughs> Dobra, kurwa, wanilki są przecież chore na łeb, stary. Wchodzisz sobie na taki serwer, respisz się kompletnie nie wiem gdzie, ale obok jest jakiś kloc baza z blimpem na dachu. Sprawdzasz na mapie, jesteś za paradajsem. Siema, mówisz tak. Siema, ma ktoś deto na sell? Dobra, gość mi powiedział, że mam aż na Seattle lecieć po to deto, więc będzie niezła misja robiona zara. To zabawne, ale tyle dni niebycia tutaj, a nasz czołg jest dalej naszym czołgiem. Tylko że jest bez baterii. Ajaja. Marzę o tym, żeby w Uncie była opcja muta atencjuszy z czatu. Naprawdę. Sam voice mute to jednak jest za mało w tej gierce. Powinno być tak, że mutujesz kogoś i na czacie też nie widzisz, co pisze. Powiem ci tak, ugadałem się z jakimś gościem, że ma, mam go nawet na Steamie. A, o, widzę, że płynie wodą. Kozacko. No i ponoć ma mieć deto. Siema, siema, byku. Siema, siema. <gasps> O kurwa, ty. On mi jeszcze ceki rzucił. O Jezu, dzięki stary, ale tyle miejsca aż nie mam. Weźmiesz to na razie na siebie, bo ja nie mam na to miejsca, naprawdę. Dzięki wielkie, stary, za deto. No, problemem jest to, że <laughs> szkoda, że jak sobie porajdujemy, to nic z tego nie weźmiemy. Ale może, może uszczęśliwimy na przykład Lojleka za to, że Lojlek nam <laughs> dał detonator, to my mu damy itemy. Nie wiem, gdzie chcemy rajdować? Tu w okolicy? Jakieś te paradajsowe baski, coś, coś?
Eee, a była to po drugiej stronie. Pamiętasz? Otworzyliśmy. Ja bym zobaczył, czy są potwierane.
No i myślę, że mogą te baski już być zamknięte, ale no możemy się przejść jak chcesz. Ja miałem jakieś takie mniejsze walił. Tutaj przy Paradise raczej były takie dosyć duże.
No.
A ja bym wolał sobie trochę porajdować. Legolas. To niezły Legolas. Ale możemy lecieć tam w stronę.
To jest koleś.
No to Lojlek, to Lojlek. To ten Lojlek?
O kurwa. Nie wiem.
Schowaj się. To raczej on. To na pewno był on. No nie ma niego nigdzie, no zabiłem go.
To był on.
<laughs> No ale zabrakło porozumienia, zabrakło porozumienia. Ty no powiem ci, że tutaj po drugiej stronie, w stronę konwoju, nie? Jest, jest ta baza, którą waliliśmy.
A tam było ta, to, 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 to.
Tutaj na wodzie już...
A to w tej farmie jest?
O, nie ma. Czyli możemy iść tutaj na drugą stronę, jak chcemy.
Lutować Waszyngton. Potrzebuję do tego C cztery i detonator.
Szybkie lutowanie, poradnik. Teraz przez wodę.
On musi mieć gdzieś te roły, co nie? <laughs>
Eee, to takie niemiłe już by było.
Ej, o nie, to by było już...
Chłop przyszedł, wyrzucił wszystko, rozebrał się do naga, mówi proszę bierz. No wygląda ładnie, zaraz będzie jeszcze ładnie wyglądało. Tak T B H, aha, tu się da wejść do środka. A, okej, dobra. Ty no byczku, powiem ci, że nie bardzo. Ale zaraz to zlutujemy, nie? To jest, wiesz, szybka robota, włoska robota, tak się na to mówi.
I bęk. <gasps> Ale itemów! Co jest?
Kurwa!
Dlaczego on ma ty... Dlaczego on ma tyle gaskanów? Jesteś mi to w stanie wyjaśnić?
Dlaczego on ma tyle ścian?
O, Ranger Ammo. To jest, to jest to, ja rozumiem, kur...
Tu, ja, czekaj, tu gdzieś ziemniak był.
No zjedz se ziemniaczka, marnie wyglądasz, marnie wyglądasz. Ej, tam oni na pewno mają jeszcze jeden loot room, tak mi się wydaje.
Czekaj.
No w sumie ciekawe, ile tych cek zostało. No dobra, to jakoś za szybko to to nie schodzi. No powiem ci, że z jakichś super rzeczy to tutaj nie ma, ni. O kurwa! Patrz, patrz, ale jackpot, ale żarcia, to jest, to jest...
Zrajdowaliśmy bazę, a w środku było to. Ostro sałatki.
<laughs> Dobra, lokery są walone. Ja to liczę na to, że jakieś ten, jakieś dragoniki będą albo więcej cek, no.
Oho. Trafiłem raz typa i umarł.
Co? Naprawdę?
<laughs> No to mam resbox.
Co to jest? Co to jest za civilian loot? What the fuck is this, man? Dobra, ale czuję się oskamowany. <laughs> Nie wiem, co ci mam powiedzieć. Ammo do saberki masz, jak chcesz to pozbieraj, ale tak poza tym to I feel scam. Chłop mi napisał jakiś na Steamie, ja wam parasolkę przynoszę, a wy takie rzeczy, więc chyba zabiłeś jakiegoś pana.
Mogę.
Dobra, ale pytanie za sto punktów. Walone dalej do środka czy nie? Czy idziemy sobie na inną? Bo to jest bieda baza. No chyba, że chłop... Wiesz jak to jest, nie?
E, tu są szafy nad nami.
Serio?
Ta.
A no to w sumie ma piętra. Ajaj. Teraz pytanie, czy w jednej bazie może być dużo fajnego lootu, czy nie? No jakby nie patrzeć, to sobie ktoś metal wybudował. Okej, ale... Dobra, no to nawet jeżeli u góry byłyby szafy, pytanie, jak jesteśmy w stanie tam wbić. Fajnie było sprawdzić, czy to był jedyny climb. Spróbować wejść wyżej, albo nie wiem, spróbować się wbić po drzewie ewentualnie.
Kurwa, tożem zajebał climbing.
Ten Lojlek biega na dole. Lojlek, jak chcesz, to sobie zbiera itemy.
Gdzie?
Ja myślałem, ja myślałem, że to ma trzy piętra, to ma cztery.
Kurwa.
A tam są szafy wyżej. A ja bym tu wchodził w to. <gasps> O kur, gościu. O, tu wyżej. W sensie, musisz wbić jakoś tutaj na górę po tym drzewie. Ile tu jest szaf? Ja pierdo.
Kurwa, ja tu rajduję, a tu mnie dzwonią do...
Stary, mówię ci, wbijaj po prostu na górę jakoś. O, skoczyłem. Dobra. Ty, tu już się lucik zaczyna, tu już jakieś heartbreakerki chociaż lecą. Dobra, powiem tak, ta gra, jeżeli chodzi o wanilkę i o to, jak tutaj padają struktury i szafy w sensie, to jest żart. Jest trochę Ammo Ranger. Dołki nie mamy, za wiele z tym nie zrobimy. Po drzewie byś musiał wbić lojlek, jakbyś chciał pozbierać itemy, wiesz? Bo tak to nie bardzo nie da rady.
Kurwa, Licka by się przydała.
Dobra, spróbuję walnąć jeszcze szafy z drugiej strony, no. Żyje się raz. Boli mnie to tylko, że tutaj tyle cek kosztuje.
<laughs> Dobra, kurwa, wanilki są przecież chore na łeb, stary. To jest jakaś żenada. To rajdowanie szaf i lokerów. Granat zrobił robotę. A, to jest pointless, myślę. Dragon Fang ammo do pompy masz jak coś. Pusty gryzlak. O, piętro. O kurde, patrz u góry jeszcze ile szaf jest, ty. My tam nie mamy jak wbić nawet. Ja musiał jeszcze policzyć, ile cek zostało. dziesięć, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście. Jeszcze można coś z tym fajnego zrobić.
Kurwa, no wyżej jest tyle szaf.
Z jednej strony szkoda, nie? Kusi, ale no nie mamy tam jak wbić tak T B H. Bo to jest...
A na ile hard padnie?
No ale to drabinę też rozwalimy chyba, nie? Cza... Ile ma drabina metalowa basicowo H P? O, to jest pytanie, bo nie wiem.
Prawda jest.
No choć jak, choćbyśmy bardzo chcieli, to nie mamy jak, bo tam wyżej jest jeszcze to jest... Czekaj. Raz, dwa, trzy. Tam jest jeszcze czwarte piętro, więc musielibyśmy wejść na sam dach, walnąć dwa rufy razem, żeby się dostać do tych szaf.
Mm, nie.
Tak, no zobacz.
Jedno.
Nad nami są szafy, my jesteśmy na tym, nad nami są szafy i tam jest jeszcze jedna. Więc jakbyśmy od samego dachu szli, no to by to zajęło dużo roboty, a tu nie mamy jak, jak wskoczyć.
Kurwa.
No choćbyś kurwa, choćbyś chciał, no nie masz jak.
Chyba że jeszcze nie wiem, tutaj na przykład te, te dwie szafy, myślę, że jedną cegłą dobić i iść dalej.
No,
Spróbować.
o, jedna. O, normalnie Lojlekowi itemy spadły. O, ucieszony teraz. O, chyba że mogę ewentualnie czternaście ammo z Dragona wystrzelić i liczyć, że na przykład ta padnie. Bo ona, ona powinna być mocno obita.
Mm.
Żartowałem. Pa, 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 jak to pada teraz. No dobra, X D. Pa, pięć shotów z gryzlaka. Jak nie padnie? Nie wiem, I'm down, kurwa.
Odsuńcie się.
Uważaj, fajle! Lojlek. O, dobra, to już było naprawdę low. Ale tu i tak widzę, że nic ciekawego totalnie nie poleciało. Wymasterę, ten pusty dragon. No, tu nie ma już nic. Taki sam syf, niech se pozbiera chłop. Tu u góry masz jeszcze jakieś fajne itemy, Lojlek, jak chcesz to sobie wbij i zobacz. A my idziemy sobie dalej. Dobra, możemy iść obczaić jakąś next baskę.
Retu, retu, nie zabijaj, daj ammo.
O kurwa.
Proszę. Spierdalaj. Dzięki za ammo, ale i tak muszę.
<laughs> Dlaczego to zrobiłeś? <laughs> Dobra, ważne, że to nie ja.
Masz trzynaście ammo.
Sumienie czyste, czekaj, idzie jakiś kolejny gostyk, o to jakiś bambik. Dobra, nie będę, nie będę do pustego. W którą stronę idziemy po next baski? Ja myślę, że na najwyższych piętrach może być ciężko z lutem. Ja bym walnął to, to środkowe na przykład. Spróbowałbym skoczyć tutaj na tą blachę. Teraz na tą. O, ziup. Ale geniusz jednak. Czekaj, tu jest drewno. Czy ja na to drewno mogę wejść? Mogę, dobra. Ej, kozacko. Nie da, będziemy musieli pójść od mostu. Albo możemy walnąć tutaj którąś ścianę i przy okazji też to obczaić.
No to dobra.
Walimy to i od razu sobie wejdziemy jak królewicze do środka.
Serio? On ma jeszcze takie rzeczy porobione? Ta blacha dalej jest? O kurwa, jeszcze spadłem. Aha.
Weź postaw na tą ścianę.
Czekaj.
Ona, ta ściana nie padła.
Wait, jak to teraz działa?
A nie, nie, nie. O nie.
No tu trzeba uważać na to, co jest ścianą budynku. Czy ja postawiłem na budynek?
Nie, nie postawiłeś na budynek. Jak tu zauważysz chyba, zauważysz, że tu jest pilar, co nie?
No.
I ściana się kończy w połowie pilara.
No. No. Czy...
To jest zbagowane. On może mieć po prostu jakoś... Albo to jest floor w ogóle.
Nie wiem, czy jest sens cokolwiek z tym w ogóle robić.
Ja bym mu się wbił do okienka po prostu.
Mówisz?
No. Tylko tam na górze.
Ale to... No to dawaj, to pojedziemy na górę. Nice base, nice design. No patrz na to już. Oho, oho, okej. Jak on z tym wyjeżdża stąd w ogóle? On tutaj chyba na ulicę wyjeżdża, nie?
Ten.
Nie wiem, możemy teoretycznie, ile mi cek, czekaj, ile cek zostało? sześć, siedem, osiem, mamy osiem cek. Mogli, mógłbym spróbować tak, żeby walić tutaj te szafy.
Masz tego dragona albo gryzlaka?
No, ale są puste. W sensie...
To... A daj gryzl... Co ma więcej procent?
O, to i to ma po sześćdziesiąt. Słuchaj, ja mogę zrobić tak, że będę na przykład położę ceki na dół i będę próbował walić w dół. I zobaczymy od razu, co jest piętro niżej. Wydaje mi się, że to jest najlepsza opcja. I...
Czekaj.
O. Ty, powiem ci, że wydaje mi się, że ktoś tutaj biega.
Okej.
Pięć cek zostało. Jeden pokój i ewentualnie jakieś szafy.
Ej, ktoś tu coś otwierał.
O kurwa, to on! On jest w bazie. <laughs> Tego się nie spodziewałem. Czekaj, muszę wejść naokoło na most. Tak, żebym coś czuł, że on gdzieś blisko jest. A Raid Alert jest przecież tutaj na wanilkach, to on pewnie wbił. On jest w tym swoim śmiesznym tunelu z Sentry.
Gdzie on? A ja mam problem, bo mi się kończy żarcie.
To ja ci zaraz jakieś dam, tylko że on tutaj... Oho. Czekaj, zabiłem jakiegoś chłopa. No powiem ci, że jest przypał, bo chyba nie mam jak do ciebie wejść, bo otworzył senterki. Ja.
Ale ja nie wiem, czy... Wiesz co, ja nie wiem, czy on wie, że jestem w środku.
Nie wiem, nie wiem jaka jest szansa, <laughs> że jestem, że ja, że dam radę w stanie, znaczy no, że po prostu wbiegnę do ciebie, no. No nie wiem, co mam ci powiedzieć.
On... To on strzela, czy...
To ja, to ja prawie padłem. Jak dostałem z dwóch senterek na raz, to się prawie złożyłem.
Kurwa, jebany ba... Zizel. Zizel mnie zabił. Wiesz czym?
A mnie zabił ktoś inny z mapla.
Wiesz czym mnie zabił Zizel?
Czym?
Zizel mnie zabił, kurwa, latającą taksówką.
O, fajnie.
Oh.
No to wyjebałem się już zresztą do końca też. Dostałem serię z mapla z pizdy. Nie wiem, to trzeba być dogiem jednak jebanym.
No, no to chyba byłoby na tyle z tego rajdowania.
Też o tym zapomniałem, powiem ci szczerze. Chciałem trochę bardziej uprzykrzyć życie temu typowi za to kampienie. Nie wiem, jak bardzo musi się cieszyć z tego, co teraz znalazł tam ze mnie po prostu. Jak se podniesie kałaszka na fullu, dragona, grizzly, drama całego pełnego, ceki, deto.
Podejrzewam, że Eee,
Ale nie go Zizelowska kurpi przejedzie.
nie, nagle widzę, kurwa, tylko taksówka się pojawia z...
Nie wiem, z twojej perspektywy taksówka musiała być zabawna, ale to jak, to jak ze mną.
Z mojej perspektywy, gdy nagle wyjmuję pompę, wpadam na typa, nagle kurwa wyjeżdża taki, taki taksówkarz uśmiechnięty we mnie przez ściany. Beep, beep, motherfuckers!
Nie wiem, nie wiem, po prostu.
Nie no, kurwa.
Póki mentalność tego narodu się nie zmieni, to ja się też nie zmienię. Myślę, że to idealne słowa podsumowujące.